Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio, to jest kolejny odcinek Kindergarten 2 i dzisiaj zostałem już synem Boba, spokojnie, spokojnie, to nie jest tak, że o tym zapomniałem, absolutnie nie. W dzisiejszym odcinku rozwikłamy wreszcie zagadkę, co droczy tak bardzo tych dwóch braci. Na samym początku sobie porozmawiamy z Felixem, a później z Tedem. I tutaj właśnie przyłapujemy chłopaków, że oni coś tam rozmawiają, coś chcą Oziego tutaj wkręcić. Nie jest to za bardzo ważne, ale następnie przechodzimy tutaj do Felixa, do Teda, przepraszam, i się pytamy, czemu nie jesteś w planie Felixa, Ted? Takiego... I tutaj Ted odpowiada właśnie za... Który to jest który? Przepraszam. To jest Felix, to jest Ted. Tak, i tutaj Felix odpowiada za niego, że on jest po prostu hańbą dla naszej rodziny. I Ted mówi, że przepraszam Felixa i tak dalej. I cały czas próbuje jakkolwiek zdobyć uznanie swojego brata, ale za to Ted chce porozmawiać z nami, to jest bardzo duży plus. Dlatego powiedziałem Tedowi, że z chęcią z nim porozmawiam. Nie mogę się doczekać, aż wreszcie będziemy mogli porozmawiać. Jak o tym myślę w sumie, to możemy już zacząć teraz. Co próbujesz osiągnąć? Musisz mi po prostu pomóc z tą jedną częścią, a powiem ci całą resztę podczas poranka. Okej, jak dla mnie to jest spoko deal. Co takiego potrzebuję zrobić? Zatem musimy jakoś odwrócić uwagę Oziego podczas właśnie poranka, który będzie. I teraz nas prosi o to, żebyśmy porozmawiali z nim i spróbowali zauważyć, znaleźć pewną rzecz, która właśnie złapie jego atencję. I prawdopodobnie... Okej, i będzie potrzebował później kogoś, z kim będzie mógł upozorować walkę. Prawdopodobnie dziewczynę. O nie, nie jestem pewien, czy są jakiekolwiek dziewczyny w głupiej klasie. Są, o to jest, Cindy jest. Oh. Wiem, że jest... <laughs> Dobra, jakoś nam się uda, słuchajcie. Biegniemy do Oziego, porozmawiamy z Ozim. Siema Ozzy, czy mam z tobą jakąś nową misję? Jakie jest twoje imię, Ozzy? Jestem Ozzy, a ty jesteś nawet tego 3. To będzie... Jasne, Ozzy, spoko. Ponownie sobie porozmawiajmy. Co chciałbyś porobić? O! O! Bardzo lubię się bawić moją ulubioną zabawką, Destruktronem! Jest niesamowita. No raczej była, ponieważ bateria się do niego skończyła. No to nie jest tak, że ciebie to w ogóle obchodzi, jako że jesteś nowym dzieciakiem. Czyż nie ma żadnej innej baterii? Nie, dopóki żaden z nowych dzieciaków jej nie sprzedaje. A tak się akurat składa, Ozzy, że ja wiem, kto sprzedaje baterię. Monty! Tak, potrzebuję coś kupić. Potrzebuję coś kupić, baterię. $2, okej, to nie jest aż tak źle, jest spoko, Monty. Nie jesteśmy tutaj przyjaciółmi. Czy teraz muszę porozmawiać z Ozim? Na samym początku porozmawiam z tobą, Ted. Dobra, czyli ja muszę ci bezpośrednio już tą dziewczynę znaleźć do walki. Dobra, dobra. Zatem.
Mam dla ciebie baterię. Czemu nie mogę ci jej teraz przekazać? Czy może jeszcze muszę tutaj się dopytać? Wydaje mi się, że chyba nie. Czyli prawdopodobnie powinienem już teraz zacząć gadać z Cindy. Cindy, dzień dobry. Słuchaj, potrzebuję twojej pomocy, Cindy, ponieważ Ted potrzebuje twojej pomocy. O, jak niesamowicie wybiega do przodu. Znamy się tylko przez 5 sekund, a on już mi się oferuje. Tak, wow, niesamowite, Cindy. Brawo, brawo, good for you. Uuu, będzie mógł przejść przez malutki test. Tutaj jest trochę gumy. A standardowe włożenie gumy do włosów innej dziewczyny. No, Cindy, ty się nie zmieniasz. Chcę, żeby to zostało zrobione przed tym, jak dzwonek zadzwoni. Chop, chop! Dobrze, dobrze, mamy jeszcze dwie akcje do wykonania. Słuchaj, Ted. Tak, jest tutaj dziewczyna. Proszę, to jest guma. O, dlaczego dałeś mi przeżutą gumę? Musisz ją włożyć do włosów jakiejś dziewczyny. Co? To jest takie wredne, ale mój plan! Uff. Czy mój plan z tą dziewczyną się uda, jeżeli to zrobię? Tak mi się wydaje, Ted, nie mogę obiecać, ale tak mi się wydaje. O, no dobrze, no to po prostu... Właśnie, czemu do Carly, a nie do Penny? Carla jest miła, Carla jest ziomem, Carla jest ziomalem. Do Penny, Penny jest taka... Nie, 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 nie do Penny, to znaczy... O, Carla jest niemiła czasami. Zasługuje, żeby włożyć jej gumę do włosów bardziej niżeli Penny. Okej, okej, idź to zrób. Naprawdę przykro mi, Carla, ale muszę to zrobić. O co jest ci przykro? Jeszcze niczego nie zrobiłeś. Aha, czyli to tak to będzie. Właśnie się stałeś moim wrogiem, Ted. Ja bym uważała na twoim miejscu. Przepraszam, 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 ale naprawdę mamy bardzo skomplikowany plan. Uciekaj ode mnie! Oh man, creeper. She seemed really mad. No tak, no kurde, no niestety to jest konsekwencja twoich działań. O Jezu, czy możesz się przejść do niej i się zapytać, czy jest okej? O Jezu. O, jak cudownie! Będziesz niesamowitym chłopakiem. Tak, tak, super. Okej, wszystko się udaje. Widzimy się rano. Dobra robota, Teddy. Wreszcie Felix. No, mój plan zadziała. Dobra, dobra. Monty tutaj przechodzi, jasne. Carla, słuchaj. O, co jest nie tak z Tedem? Czy mogę cokolwiek zrobić, żeby ci pomóc, Carla? O, to jest miłe z twojej strony, doceniam to. Przydałyby mi się jakieś nożyczki, żebym mogła odciąć kawałek moich włosów. Gdzie mogę zdobyć nożyczki? Na górze, ale... Skoro nie jesteś w tej utalentowanej klasie, będzie ci je łatwiej zdobyć na lunchu, czyli tą misję zostawiamy aż do lunchu. Okej, dobrze, proszę dzieciaku, super, tutaj jest... O, kupon do Wow, wow, zaczęłaś podrabiać naprawdę bilety do maszyny, która daje tego picie. Wow, niesamowite, Carla. Wstyd jest mi za ciebie, naprawdę, jest mi trochę za ciebie wstyd. To jest dzwonek, wszyscy do środka do waszych klas. Biegniemy do klas. Co tam u ciebie, mordeczko? O, dobrze, jesteś tutaj. Uff, uff.
Felixa plan na pewno pomoże naszemu biznesowi rodzinnemu, ale mam dużo, dużo lepszy plan, tylko że nikt nie chce go posłuchać. No powiem tak szczerze, czy ja chcę posłuchać tego planu? Wydaje mi się, że tak. Co to jest za plan ten? No już ci mówię, ale musisz obiecać, że nikomu nie powiesz. Felix będzie tak zły, jeżeli jego plan zostanie zrujnowany i to będzie moja wina. Nikomu nie powiem. Nie pisnę ani słowa. Wow! O, wow! Okej! Czemu Ozzy? Czemu chcesz, żebym zabił Ozzy'ego? Felix powiedział, że to ponieważ... Nie wiem dlaczego, ale to ma coś wspólnego z naszym... Wow, z odziedziczeniem majątku? Z jakim tego? Z jakim majątkiem? Z jakim spadkiem? No tak, dostaniecie ogromną sumę pieniędzy, jeżeli będziecie mieli 18 lat, a Felix mówi, że takie głupie dziecko jak ja nie będzie wiedziało, co z tym zrobić, może ma rację. Boże, Ted, jak ja chcę cię przytulić, jaki ty biedny jesteś, masz takiego słabego brata. Wow! Wow, to jest naprawdę opcja, to jest bad ending, nie wolno tego klikać. Don't say that. Naprawdę, jesteśmy ziomal. Jak zabijemy Ozzy'ego? O, chcę mu dać atak astmatyczny, to jest naprawdę wredne. Używa swojego inhalera bardzo dużo, trzyma go tam, jasne. Do czego potrzebujemy Cindy? Cindy potrzebujemy, żeby odwróciła trochę bardziej uwagę. Wydawało mi się, że będziemy mogli powalczyć ze sobą, pokłócić się i wtedy nauczyciel zwróci na nas uwagę i zabierzemy inhalator. No i zabierzemy coś jeszcze, nie tylko inhalator, jeżeli będziemy mieli okazję. Ale na samym początku powinniśmy sobie poradzić z Ozim. Czy masz coś, co można odwrócić jego uwagę? Mam baterię, idealnie. Dobrze, że pomyślałeś. Pytanie, dlaczego teraz nas nie przyłapała Penny? Dlaczego? Dobra. Dobra. Siema Nugget, co tam u ciebie? Nugget zdążył. Spokojnie, Nugget, wszystko jest spoko. Nie martw się, nie martw się, idź się bawić swoim fidget spinnerem. Dobra. Ozzy! Och, Destructron to była najlepsza zabawka w całym pudle, moi przyjaciele, i ja bawiliśmy się z tym cały czas, dopóki wy nowe dzieciaki nie przyszłyście. To nie jest tak, że baterię da się wymienić. Była to najlepsza zabawka? Tak, ale nie ma teraz baterii, nie ma przyjaciół, nie ma zabawek, a wy nowe dzieciaki jesteście najgorsze. Możesz mieć co baterię, Ozzy, proszę. Wow, naprawdę? Dzięki, może nie jesteś taki zły. A, ta, na pewno. No, idź tam się baw, miłej zabawy, elo! Cindy, co tam u ciebie? Och, kocham tę lalkę, jest taka piękna jak ja! Czy muszę teraz wrócić do ciebie? Okej, let's do this. Felix nie miał szansy opróżnić jego... Właśnie, dlaczego ty w ogóle to trzymasz tak publicznie?
Aha. Dobra, wydaje mi się, że to jest jego. Wydaje to, co ja chciałem ukryć? Nie, like money? Nie, nie, nie. Pieniądze są w moim pudełku. Feliksa jest na prawo od Oziego. Tak, dokładnie. Mhm, dobra. Lecimy, let's go. Zacznijmy to, zróbmy to. Woohoo! Pogadajmy ze Cindy. Co tam, Cindy? Potrzebujemy, żebyś zrobiła zamieszanie, Cindy. O, naprawdę? O, przepraszam. Ale bym zrobiła to tylko dla mojego chłopaka. Ted będzie twoim chłopakiem. To znaczy, już jest twoim chłopakiem. Och tak, och tak. To jest taka randka, tak jakby. Tak, jest gotowy. Let's go! Let's go! Idźcie tam robić tego, kłócić się. Czy jesteś gotowy, kochanie? Gotowy na co? Nie powiedziałaś mi niczego. Po prostu dawaj, zrobiłam to milion razy. Wiemy o tym, Cindy. Grać z czym? O co ci chodzi? Co to oznacza? Jak śmiesz? O, to bolało. Ty frajer... Nie frajerze, jerk, ty. Głupku taki bardziej. Dobra, Applegate. Cindy, przestań, przestań go bić! No właśnie, Cindy, uspokój się. Jego to boli! O nie, Applegate, nie bij Cindy! Nie, to nie... Okej, to nie tak miało wyglądać, dobra. Bierzemy inhalator, pyk, a później zabieramy zioło. I jak mamy te dwie rzeczy? Okej, okej, zabiję go, jeżeli zrobi to jeszcze raz. Nie, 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 nie wolno, nie wolno. Idziesz do tego, pójdziesz do świetlicy. Ach, było warto. No to super. Słuchajcie, my jako woźny, coś pięknego. Czy udało ci się? Proszę powiedzieć, że ci się udało. Mam to! Oczywiście, że mam. Ja bym tego nie miał. Jesteś w tym naprawdę dobry. Wiem. Co teraz? Och, teraz musimy go tak bardzo zestresować, że będzie musiał on wziąć właśnie inhalator, będzie miał atak astmatyczny. Co go stresuje? Ozzy jest trochę dziwny. Robi rzeczy w dziwny sposób. Jeżeli moglibyśmy zniszczyć jego rutynę, na pewno zaczniemy odwalać. Od czego zaczniemy? Lunch. Naprawdę robi super dużo specyficznych rzeczy tam. Nie będzie zbyt ciężko go wyrzucić z tego. Uwaga, nowe dzieciaki! Wow. To jest twoja przepustka. Jeżeli będziesz miał dorosłego do podpisania tego i podpiszą to, możesz użyć tego tylko raz. Dobrze, dobrze, super, mam przepustkę. Dzwonek, idealnie, pięknie, lunch! Będzie pysznie. Nie mogę się doczekać. O, tutaj jesteś idealnie. Pora, żeby się poruszyć z naszym planem do przodu. Jaki jest nasz plan? Co musimy zrobić? Nie, nie, Felix, nie niszcz tego. Ted, co ty takiego robisz? Czemu ty z nim gadasz? Co wy razem robicie? O, o! Nic takiego, Felix, spokojnie. Tylko mówię nowemu dzieciakowi, gdzie są widelce. Chodź za mną, nowy dzieciaku. Uff, udało się, Felix nie może wiedzieć o tym, że to robimy. O, tylko my we dwójkę możemy o tym wiedzieć i nikt więcej nie może o tym wiedzieć. Za kilka minut Ozzy będzie chciał wyjść i pójść do łazienki. Musi zająć. Wow, ale to jest głupie. Musi zająć. <laughs> Musi zająć. Jezu, to jest naprawdę głupie. To i to ja po lewej. Okej. Toaletę po lewej trzeba zająć. Zestresuje go to niesamowicie.
O, wow. Naprawdę musimy na niego naciskać, dopóki się nie złamie. Och, Felix patrzy. Masz widelec, żebyś nie wyglądał podejrzanie. Dzięki. Czy pogadałeś z Karlą? Czy ona mi wybaczy? Ona chce nożyczki. Och, oczywiście. Weź je ze sobą od razu, jak tam będziesz. Dobry pomysł. Dobry pomysł. I teraz mi się wydaje, że nie mogę wyjść, ponieważ nie zjadłem. I teraz mogę poprosić Karlę o odwrócenie uwagi. Ona będzie chciała za to 3 dolary, tak? Hej, nowy dzieciaku, jak ci się podoba jedzenie? Spoko. Wow, Karla, nie jesteś na mnie obrażona. A, bo to nie ja zrobiłem. Czy mogę po prostu wejść do toalety? Czy ty mi podpiszesz to? Nie, nie podpiszesz mi tego. Szkoda, czy mogę po prostu tak wyjść? Nie, nie mogę, ona się wkurzy. Okej, wydaje mi się, że absolutnie nic innego nie możemy zrobić, aniżeli po prostu kupić burgera za dolara. Mamy burgera i teraz rzeczywiście możemy stąd wyjść. Eluwa! Przecież kupiłem burgera, mogę wyjść. Och, mój błąd, proszę tylko... Okej, proszę zaznacz na moim passbooku, że dzisiaj to wychodzę. Dziękuję za kupienie lunchu, jasne. Na, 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 o nie. Potrzebujesz przepustki, żeby tutaj być. Wracaj do lunchu albo tego. Mam przepustkę, proszę bardzo. Bathroom pass, okej. Proszę, idź dalej. No właśnie. No właśnie, właśnie, właśnie. Musimy po lewej zająć, czyli o ten, czyż nie? Tak, dokładnie o tego musimy użyć. I teraz... O nie! Ozzy dopiero w kolejnej akcji wybiega! Okej, spróbujmy jeszcze raz. Damy mu przepustkę. I teraz spróbujemy pójść na górę. Czy mogę cokolwiek zrobić, żeby się przepuścił na górę? Powiem tak, ten jeden mały gnojek zabrał moje... O, zabrał moje papierosy z dzisiejszego poranka. Czy nie masz czegoś innego do palenia? A, mam coś innego do palenia. Wow, to jest nawet lepsze niż papierosy. O. <laughs> Zatem lecimy na górę, a teraz musimy znaleźć nożyczki. Po pierwsze mogę sobie tego użyć, to jest śmieszne, że mogę sobie tego użyć. Czy mogę tutaj coś kupić fajnego? Kupon, żeby kupić passbooka, mogę passbooka kupić, żeby kupić nożyczki, mogę użyć kuponu, super, i nie muszę tego wykorzystywać. Tak, użyję kuponu na to, ona i tak go podrabia, jak coś to mi załatwi. Let's go. Mamy teraz nożyczki, idealnie, schodzimy na dół, musimy... Czy Ozzy teraz nie wyszedł? Czy Ozzy teraz nie wyszedł? Czy Ozzy nie zajął po lewej tego? A! Zajmujemy mu właśnie lewy kibelek w tym miejscu, pyk, tak, zajmujemy mu. Co? Co się stało? Kto jest tutaj po lewej? To jest mój kibelek, który używam go każdego dnia. Proszę wychodź natychmiast. Nie skończyłem, Ozzy. Och, nieakceptowalne. Wszyscy wiedzą, że to jest mój kibelek. Natychmiast wyłaź. Użyj innego, innego! Wolałbym umrzeć. Zatem umrzyj. A! Aha, nie usłyszałeś o mnie po raz ostatni, dzieciaku. Bapa, Ozzy, elo! Ha, beka z ciebie, Ozzy. Ha, ha! Byłobyś bardziej cierpliwym. Nie no, Ozzy, jesteś biedny. Trochę tobie współczuję. Tylko trochę, nie jakoś super bardzo, ale trochę ci współczuję, tak. Zatem teraz kupujemy nożyczki tutaj. Proszę, pięknie, idealnie.
Proszę. Od razu jesteśmy mordeczki, co nie? Teraz to przyjaciele najwięksi na świecie. Czy widziałeś mój inhalator? Zostawiłem go, ale go tam nie ma. Nie, nie widziałem go, sorry. Och, dobrze, że trzymam go. O nie! Na górę musimy iść, on go tam trzyma! Nie! Czy usłyszałeś to? On ma kolejny inhalator, cholera jasna! O, na pewno jest zestresowany, ale ma kolejny inhalator. Wszystko ci się udało zrobić, a nadal jest tak ciężko. Okej, musimy znaleźć zielony kwiatek. Ozzy jest bardzo na niego mocno uczulony. Tylko zobaczenie jednego już go wystraszy. Okej, ja wiem, gdzie jest. Tam na górze jest. Jasne, ja wiem. Otwórzmy po prostu bramę. Mhm. Pójdźmy na górę, weźmy ten kwiatek. Pyk. Mamy nasz kwiatek. Wróćmy na dół i porozmawiamy ponownie z Tedem. Ted, co muszę teraz zrobić? Tak, mam ten kwiatek. Wow! Jesteś naprawdę w to dobry. Dobra, zatem teraz musimy tylko pójść do szafki na górę. Jest jedna osoba, która mogłaby nas zabrać do tej szafki. Włożyłem gumę do jej włosów. O nie! Zobaczmy, czy da się z nią jakoś wyjaśnić te sprawy. Karla! Karla, where are you? Karla, tam. A, sobie skaczesz. Dobrze, chodź, Karla. Siema, Karla! O, ustaw się w kolejce, gringo. To teraz jest moja kolej, żeby skakać na trampolinie. Mamy dla ciebie robotę, Karla. Naprawdę? I dlaczego miałabym wam pomóc, a szczególnie dzieciakowi, który włożył gumę do moich włosów dzisiaj rano? Naprawdę przepraszam, Karla, ale mój plan naprawdę jest nie... Zamknij się, snobie. Czy masz te nożyczki, o które prosiłam? Tak, mam. Proszę bardzo, świetnie. Przynajmniej to dostałam. Czyli nam pomożesz? O, dobra, pomogę wam. Jeżeli zrobicie dla mnie jeszcze jedną rzecz. Jaką? Widzicie tego dzieciaka na wózku? Naprawdę trochę mi załazi za skórę. Muszę jemu pokazać, że nie może tego robić, po prostu. Tutaj macie... Wow, <laughs> macie śrubokręt. O nie! Co? Mamy rozkręcić mu koła? On nas zauważy, dokładnie. Jest was dwóch, jeden z was udaje, że coś od niego kupuje. Tak, a drugi podchodzi za niego i to robi. To nie jest takie skomplikowane. Uda nam się to zrobić. Dobrze, idźcie do mnie, kiedy to zrobicie. Okej. Wydaje mi się, że naprawdę musimy to zrobić. No niestety, no niestety. Próbuję zabić kolejne dziecko. Właśnie. To jest co innego! Ja wiem, że Felix ma dobre powody, że... O, nieważne. Zanim to zrobimy, czy chciałbyś coś kupić albo sprzedać, powinieneś to zrobić teraz. Wątpię, że będzie mógł to zrobić kiedykolwiek w przyszłości. O co ci chodzi? Ostatnią częścią mojego planu jest pójście do klasy przyrodniczej zamiast na WF, co nie? Okej, zaraz wrócę. Pójdźmy, sprzedajmy poprzedni inhaler po prostu, no bo po co nam on jest, co nie? Możemy go sprzedać, zatem go sprzedajmy. Proszę bardzo. $2, super. Proszę, świetnie, dzięki Monty. I teraz jestem gotów, żeby rozkręcić mu krzesło po tym wszystkim. Let's go. Dobra, on będzie udawał, że coś tam robi, próbuje sprzedać, my idziemy wokół i tutaj stajemy i teraz...
O nie! A nie! O nie! Rozkręciliśmy Otiemu krzesło, jakie to okropne i powinniśmy tego robić. To było paskudne. O nie, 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 nie! Co się stało z moim krzesłem? O nie, Boże, to jest do bani. Dlaczego mi się to dzieje? O mój Boże, o. Pomogę ci się pozbierać, okej? Później porozmawiamy, jeżeli już nie będziesz na podłodze. Po prostu mnie stąd zabierz. O, wow. Zrobiliśmy to. Okej, deal to deal. Zobaczymy, zobaczę, czy tutaj właśnie szafka Oziego jest otwarta w momencie, kiedy już tam będziecie. Czy złapiesz dla nas ten inhaler? To nie jest część naszej umowy. Powiedziałeś, że tylko szafka. Będziesz musiał sam złapać, co tylko chcesz. Dobra, spoko, nie ma problemu. Czuję się naprawdę źle z tym, ale to jest konieczne. Czy jestem gotowy na nasz ogromny moment? Tak. Kiedy dzwonek zadzwoni, musisz zapłacić za pójście do laboratorium i wtedy pójść na przyrodę. Tam pójdzie właśnie Ozzy. I co wtedy? A wtedy będziesz musiał coś sprawić, żeby było zamieszanie i wtedy ukradniesz mu ten inhalator z jego szafki. Kiedy już go będziesz miał, pokaż Ozzy'emu kwiatek i to powinno wystarczyć. Ozzy powinien umrzeć i wtedy Felix i ja spotkamy cię po szkole. Jeżeli zostaniesz przystojnie nagrodzony, potem jak się spotkamy i właśnie zabrzmiał dzwonek. Jeszcze jedna klasa i do domu. Proszę bardzo, 3 dolary. Ej, no wow, 1 dolar. Wow. To wszystko wiemy i teraz idziemy tutaj do Cindy. Cindy, siema, co tam u ciebie? Och, nie mogę uwierzyć, że już nie mamy show and tell. Tak, to było fajne, jak pokazywaliśmy swoje rzeczy. O, co to jest takiego, co? No ten piękny kwiatek, który masz, czy mogę go mieć? Tylko jeżeli mi pomożesz. Pomoże? W jaki sposób mogę ci pomóc? Czego potrzebujesz? Potrzebuję, żebyś zrobił zamieszanie. O, nie wiem, doktor Danner wygląda na mądrzejszego niż Applegate. Tak naprawdę się na to nie nabierze, obawiam się, że się na to nie nabierze. Będziesz musiał zrobić coś naprawdę dużego. Co? O Boże, chłopacy są tacy głupi. Chodź na to miejsce. Na pewno możesz coś użyć. Może coś z komputerami albo coś w tym rodzaju. Dobra, biegniemy do komputerów i zobaczymy, co się da. O, wydaje mi się, że to. Tak? Tak, dokładnie! Włóż tam widelec! Tak! Powiem o tym Cindy. Ja nie chcę tego robić. Cindy, możesz to zrobić sama, proszę. Będziemy musieli użyć tego, dokładnie. Mhm. Trzeba to włożyć w widelec. Co wtedy zrobi? Make a distraction, dokładnie. <gasps> Tak. Może znajdę coś innego. Nie mogę ci dać kwiatka. Chyba nie mogę ci dać kwiatka, czyż nie? Tak mi się wydaje. Ojeju. Chyba tak, chyba... No dobra, zróbmy to. Ja tego nie mogę zrobić. Cindy, Cindy się spalisz. Okej, wow, Cindy, to będzie boleć. Cindy! Nie, nie Cindy, nie rób tak. O Boże! A! O wow, dobra, tego się nie spodziewałem. Jesteście nowe dzieciaki głupsze aniżeli małpy. Wow. Dobra, lecę ci, zabiorę tego kwiatka. Teraz ci go zabrać mam, czy później? Okej, to jest dużo akcji. Wow, mamy nowy outfit! Możemy być Cindy, cudownie! O Boże. Nie, no wiecie co, zabierzmy teraz tego kwiatka. Bo później może być problem. Weźmy tego kwiatka. A, o tutaj, no tak, no dopiero w kolejnej akcji on się wkurzy, dobrze. Czyli w kolejnej akcji będzie dopiero prąd zapalony. Która to jest szafka Oziego? Jest zamknięta. Jest zamknięta.
O, okej, pięknie. Idealnie, mamy wszystko. O! Hej, mały, wracaj do klasy natychmiast. Oh man! Dokładnie. O, jesteś z powrotem. O Jezu, bardzo przepraszam, że... <laughs> O, on jest fajny, on sarkastycznie fajny, przepraszam. Bardzo przepraszam, że roślina nie była dla ciebie na tyle interesująca, żebyś mógł na nią patrzeć i ciemności. Wybaczam ci, proszę. O, wow, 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 wow. Nie, nie, nie! O! Spaliłaś się. To troszeczkę jest niefortunne, Cindy. Odrobinkę. I... Pójdźmy teraz inaczej, zróbmy to na odwrót. Na samym początku wyjdźmy. Bo tutaj on mnie będzie łapał, czyż nie? Złapmy inhalator, który jest w tej szafce tutaj. Wróćmy do klasy. O, dużo, dużo lepiej. I teraz podejdźmy do Cindy i zabierzmy kwiatek idealnie. Wszyscy wracajmy do nauki. Dokładnie, wracajmy do nauki. Co tam, Ozzy? Siema, mordeczko. Popatrz na ten piękny kwiatek. O, nie, zabierz to ode mnie. A taka też. Boże, Ozzy biedny. W mojej szafce jest inhalator, proszę się pośpiesz. Oj, Ozzy, oj, Ozzy. Wiesz, Ozzy, no niestety mam dla ciebie złe informacje. Nie ma tam inhalatora, zatem wygląda na to, że niestety umrzesz tutaj, ale nie martw się. Na pewno nie będzie to aż tak mocno boleć. Jeżeli szybciutko to podpiszesz, będę wtedy mógł użyć twojego ciała dla nauki. Oh, po prostu podrabię to za niego. I tak on by to chciał, czyż nie? Dobra wiadomość wszyscy! Dzięki temu będziemy mieli lekcję anatomii. O, wow. Troszeczkę dzisiaj więcej osób umarło niż zazwyczaj, co nie? Wszyscy do domu. Idziemy do domu. Pa, pa! Może jest mi tak smutno, że Ozzy'emu musieliśmy to zrobić, ale niestety, takie jest życie w przedszkolu. Nie wiem, czy pamiętacie swoje przedszkole, ale dokładnie to tak wygląda. Tutaj on jest, Felix! Mówiłem ci, że mu się uda. No, naprawdę nie wiedziałem, że Ozzy wychodził ze szkoły. Czy naprawdę zrobiłeś to, co mój brat sugeruje? Wow, fascynujące. To jest dobra robota. To jest dokładnie to, czego chciałem. Tak, dokładnie. Wiedziałem, że nam się uda i to wszystko bez twojej pomocy. Tak, tak, na pewno ojciec będzie niesamowicie dumny. Daj mu jego nagrodę. No dalej, daj mu tę rzecz. O, tak, oczywiście. O, dostałem pineskę. Co to jest? To jest pineska naszej firmy. Reprezentuje, że jesteś szlachetnym członkiem sojuszu naszej rodziny. Zatem Teddy powiedz, czy nie będziesz miał nic przeciwko, jeżeli kierowca będzie za minutę? Potrzebuję porozmawiać z naszym nowym przyjacielem. Jasne, jasne, Felix, nie ma żadnego problemu. Zanim pójdziesz, weź tą Monsterman kartę. Wygląda na to, że Ozzy ją miał, zanim wiesz, co się stało. O nie, Streslama, wow. O mój Boże drogi, co za... A co za bałagan, to nie miało się stać. Ozzy nie miał umrzeć. Naprawdę nie chciałeś, żeby Ozzy umarł? Jezu, nie. Chciałem, żeby Ted umarł.